I witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Pograjmy w Amnesia:The Dark Descent, Mroczny Obłęd. No, w poprzednim odcinku uciekaliśmy od Herberta, o ile się nie mylę i nie chcę tam do niego wpaść. Halo? No. I uciekliśmy z kanałów i teraz jesteśmy bodajże w nawie. No to chodźmy. Ho, ho, ho. Nie działa, musi być coś z maszynerią. Cza, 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 cza. No niestety.
ninth of August, eighteen thirty-nine.
P T, P T, P.
I can't stop sweating and shaking. The warning ritual was...
Czytajcie to sobie jak chcecie.
What else could I do? Alexander...
Aha. Dobra, jak na razie nie zużywam tej oliwy, bo w sumie mam jej aż za dużo. Dobra. Teraz tu. Są jakieś schody, to zaraz tam pójdziemy. Najpierw przeszukamy tam jeszcze. Są drzwi tutaj. No właśnie. I to jest tylko krzesiwo i nic więcej. A szkoda. A tutaj ani drgną. No jak to nie ani drgną, jak one drgają? Powinno pisać zamknięte. No ale dobra, ja nie wnikam. Schodzimy sobie gdzieś. Hopsasa, hopsasa. Ta, ta, ta. Dobra. Jakieś krzesiwa czy coś. Tutaj są. Oj, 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 oj. Beczka! Sru. Oprócz tego coś tu jest? Pierdzielaj. Chyba nie. A, moje oczy.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes?
Soon, I won't even be able to move, will I?
A, nie złapałem.
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Okej, już po retrospekcji. Cze-, czemu się nie otwieracie?
Laboratorium. Zamknięte. Młotek. Nie? To, to. Nie? Też nie? To jakoś może z czymś to rypnę. O, piła, tak jest, chodź tu. Przetniemy to po prostu. Okej. Sro, nie? To nie. Łopata. Uuu, a kto tam sobie wisi? Tara, tarara. Wow!
Help me.
Co?
Hold the switch.
To ja pomóc? Jaką dźwignię? Co ty gadasz? To?
Next to me.
Co obok ciebie? To?
Thank you. You have my gratitude.
Yy.
My name is Agrippa. Who might you be? Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel?
Yy.
You want to stop Alexander? Oh my, so Babylon shall fall, you say? <laughs> You worry too much. Alexander is toothless without an awl.
Yy, dobra, on chyba gada przez to.
He has one.
Nie wiem, jak to możliwe, no ale dobra, bo jak widzicie, on nie ma szczęki.
Not very promising at all.
Nakarmimy biedaka. Masz skrzynkę.
The sanctum is basically impenetrable against my orb.
Jedz. Nie?
It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my orb, a long time ago.
Au! O. A co tu jest?
Really? Then if it tells the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb
Czekajcie, ja sobie mogę pozwolić. Ha.
and mend away.
O, o.
I believe he uses them for torture now. They practically bleed metal, which is quite useful, I understand.
O. Coś odblokowałem.
There should be six of them. Look around the choir and the transept. You should be able to find them there.
Zadania. Aby dostać się do sanktuarium, potrzebujesz kuli. Fragment w salach tortur. Fajnie. Co my tu mamy? Nie można stąd otworzyć. Aha, chyba wiem, o co chodzi, ludzie. Te dźwignie, co były na górze, one chyba działają do tego czegoś. A one nie działały. A my tutaj jakieś gówno podnieśliśmy.
I hate to bother you further, but really going after Alexander, would you consider taking me with you?
Ale skoro zamierzasz to powiedział, to może weźmiesz go ze sobą? Widzicie? Podnieśliśmy to. Zaraz się przejdziemy do góry jeszcze i ogarniemy, czy to jest dobrze zrobione.
I know it sounds ridiculous. I mean, but if you find anything concerning a man named Johann Weyer, would you please bring it to me?
Aha.
I Believe he was working on a way to help.
Yy,
A recipe for some sort of potion, a tonic to free me from this husk of mine.
nędznego ciała. Umierający Agrippa potrzebuje notatki sporządzonej przez niejakiego Johna Weyera. Okej, ale najpierw pójdziemy na górę do tych dźwigni. Hopsasa, pse pozapalamy, bo mogę. Żeby było ładnie. I pozużywam trochę tych krzesiw, bo mam ich za dużo. Od razu to ładnie wygląda. Pozapalajmy, wszystko ładnie, pięknie. Dobra, mam już tylko dziewięćdziesiąt cztery krzesiwa. I teraz gdzie? Nie tu, nie tu, nie tu. Tu ani drgnie, to chyba tutaj. Tararara, tararara. Tak, tutaj. I czy moje przepraszam są? Tak, jest. Jestem boski, ludzie. No. No. Okej, zapełnione do, do końca. Teraz tam na dole nam się powinno otworzyć. Tara, tara. Param, param, para.
Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend.
Ech, nie ma za co, chłopie. Też cię lubię. Pik. I czy tak jest, otworzyło nam się.
Ah, you again. You got the doors open? Good going.
Dobra, teraz tak. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo.
I knew you could.
Chodźmy na lewo. No, no, no. O. Wow! Wodnik jest. Tu, tu będzie chyba trzeba jakieś wiadro podczepić, coś w tym stylu na pewno. Masz, jedz. Grzeczny piesek, zamknę cię teraz. Pyty, pyty. Co my tu mamy? Transept. No idziemy do transeptu. Ej, czekajcie, ja sobie wezmę czekoladę, bo sobie kupiłem specjalnie na dzisiaj. Ej, ty siujo. Czekajcie, muszę ją najpierw otworzyć. Uuu. Trochę dziwnie się czuję, no ale dobra. Dawaj, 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 czekolada! Oba. Ale sobie posłuchajcie suspekcji.
How much more, Baron? How much more am I supposed to withstand? Kill me or Kill me!
This one. Prepare him.
Hmm. Dobra, czekolada. Ha, dobra, najpierw idziemy do góry. Ale kręcę schody. Dobra. Zamknijmy się. Aleksander, nie patrz na mnie. Krasiwo. Młotek, młotek. Młotek. Tu go położymy. Olewa do lampy, elegancko. Dobra, szafeczka. Co my tu mamy? Save point. Zaraz weźmiemy, to jest chyba sznurek. Tak, sznurek. Hmm, hmm, hmm. Patrzcie, znikający kałamarz. Ha, to jest dobre. Dominik. Odłożę cię na miejsce, nie będę używał Dominika, ja będę używał... Nie, to jest Dominik. Nie wiem, ja będę używał... Nie, Harry'ego Pottera nie. To są tunele, o. Yy, właśnie, czytaliście tunele? Naprawdę warto, polecam. No ja to burdel jest. Warto przeczytać tunele, świetna książka, polecam. Kamil Zieliński. Czo, ja. Jakaś rura, dobra, tu jest notatka. Tortury. Mhm. Nocne, bla, bla, bla. Miksturę amnezji. To co, czyżby Daniel był torturowany? Bo na początku, z notatki, na samym początku dowiadujemy się, że y, Daniel sam wypił y, jakąś tam, jakiś napój, który, dzięki któremu wywołał u niego amnezję. Prawda? Y, czyli możliwe, że Daniel był po prostu torturowany w tym zamku. Dobra, idziemy tutaj. Nie wiem, ile ja już nagrywam. Jest dwudziesta pierwsza. Ha. Ho! Dobra, ludzie. Ja zrobię tak, w tym momencie zakończę ten odcinek i spotkamy się dopiero w następnym. Tak więc cześć i na razie. Siema.